Szczęść Boże. Tak, wiem, chuja długo mnie nie było i też przez długi czas mnie nie będzie, bo robię se przerwę z pewnych powodów. Jak zwykle postanowiłem zobaczyć, co tam na YouTubie. Zauważyłem, że nasz pan Dokurwiator robi streama. Niestety mało fajnych sytuacji udało mi się uchwycić, bo weszłem pod koniec, a więc filmik nie będzie zbyt długi. Poza tym na ostatnim filmie z shotami Dokurwiator chciał, abym usunął ten film. Ale się tak nie stało. Po 2 miesiącach Dokurwiator usunął komentarz, bo znudziło mu się chyba proszenie mnie o to. A więc zaczynamy, kurna.
Się będziesz lansował, ale silniki lepiej dobrze rozgrzać i pozapierdalać trochę tym. Niektórzy sobie, ja widzę, kupują te samochody i tylko się podniecają tym zmianą biegów, takie.
Będą szyby parować. Przyjebie na trójeczkę, nie będzie nic parowało.
A dać mu kurwa rozjebaną asę, to by nie wiedział, gdzie kurwa bieg wrzucić.
Co sądzisz o BMW E92 od 3, 2,5 do 3, 3,5?
Przepraszam, zabiorę ci to nogę, bo miałem walić tak.
E90?
E92.
92.
Czysta benzyna. Niczym nie skażona.
No jak największy motor.
Jak największy motor.
Czym?
BM-ki jakieś tam kurwa o BM-kach gadają, a to nie wiem, o czym oni gadają.
Nie wiesz, co to BMW?
Ja się nie znam na BM-kach, nic.
Ja się nie znam na BM-kach.
Też nie wiem.
Ja mam Astrę, kurwa, zajebistą. Opelaska, Asterkę.
O, jak skakaliśmy pięknie w locie,
Podskocz w górę, mój nietoperzu.
pięknie leci.
Co myślisz o mojej żonie? <laughs>
Swingers Club?
Tak, poznaliśmy ją ostatnio.
Fajna, fajna, a ja mam chłopaka. <laughs>
Byliśmy przepychać rurę, bo się zatkała.
Nie no, fajna, fajna, tylko że ja mam chłopaka.
Odsmażyła nam kiełbaskę. Kurwa, bo ludzie się niecierpliwią.
A co będzie tam mieszkać?
Do egzaminu uczyć się chce.
Do egzaminu?
No, na prawo jazdy.
A, M-ką bez prawka przyjmie.
Czy jesteś za legalizacją marihuaniny?
Jestem za legalizacją myślenia.
A marihuaniny to ja jestem za.
Co sądzisz o Skodzie Avensis?
Skoda Avensis jest fajna, ale niepotrzebna w kundelbury.
Ujebany.
Lepsza jest BMW ten Avensis.
Lepsza jest Opel Insignia.
Fiat Sauber.
Fiat Sauber. Kubica nim jeździł ostatnio po Warszawie.
I Honda E36.
Ze Szczęśliwickiej skakał, pierdolony.
Kozak, co myślicie o Mondeo MK3 ST 221 zł i 74 grosze?
Ale Małysz go w locie się wyprzedził.
ST?
Co powiecie o Mondeo MK3?
MK3?
ST 2.0 Turbo.
Dobry. Też słyszałem dobre opinie.
Oglądałem go, blachy wpierdala jak złe. Jak kornik korek. Drzewo. Czy tam chuj wie.
Rdza ma co robić.
Najgorsze jest to, że nigdzie nie ma gdzie zaparkować, kurwa, na FS.
Ta, nie ma w Warszawie żabek. Ja pierdolę, patrz tam, no.
Żabka, żabka, żabka.
Nie ma żabek. Pojedź kurwa do Lublina.
W Lublinie to ja kurwa...
Na pierwszy lepszy staw pójdziesz, masz tyle żab.
No.
No. Nie, Lublin się rozbudował. Był fajny tor w Lublinie, a kurwa zamknęli, bo przeszkadzało. Chaty postawią po torze, a potem płaczą, kurwa. Tak zawsze jest.
Zbyszek to nie 2.0 turbo. Co myślicie o AMG?
Nic kurwa nie pasuje. A najlepiej to w lesie, kurwa, żeby mieszkali.
Dużo pisz.
Ale też by narzekali.
Krzychu, nie, tak naprawdę dawaj pod tę żabkę, bo już to...
Taki kebab z dzieciństwa.
No, ale to nie tylko sentyment. Tu i kurwa renesans jest dobry.
To
FS dobry, ale drogi.
Fryteczki, pizza.
ile to lat temu było?
No kurwa, z ile?
Dobry, bardzo dobry.
Z 15?
Co sądzisz o Ciechanowie?
Nie, więcej, z 20.
To czyli jeśli on do tej pory jest, to musi być dobry.
I jest dobry.
Co sądzisz o Astrze Berton? Co sądzicie, kurwa, chłopak?
Bertone spoko gość, tylko mało wódki może wypić, a tak to okej.
Spoko gość, nie? Tak to tak. Zawsze, kurwa, do 22 wytrzymywał, a później się odjeżdżał.
I potem to... A potem to już głupoty zaczyna pierdolić.
Później, kurwa, głupoty pierdoli, zapnie dwójkę i nie ma go, kurwa.
Bertone pasuje, ale Opel nie.
Idzie do kibla, dwójkę zapina.
Wyjedzie czy nie? Wyjedzie czy nie?
Wyjedź.
Czy nie?
Kurwa.
A nie, czy nie, czy nie.
<laughs> Nie wyjedzie, czy nie?
Przewidziałem go. Jak wróżbita Maciej.
Wyjedzie, czy nie? Wyjedzie, bo to PKS.
Wróżbita Maciej ze Spychowa. Wyjedzie, bo ma pierwszeństwo, czy później coś Pendolino wypierdoli.
Ja to, ten to zawsze wyjedzie.
Nawet jakby nie, to by miał.
Ten to mi się będzie patrzył, co się dzieje.
Jeszcze ozdoby świąteczne puszczą, to może na drugi rok już.
On ma bardziej przejebane niż my tutaj.
No jasne, użerać się kurwa z
A jak się można nawkurwiać.
No.
Ukraińcami tam.
Ogólnie każdy kierowca autobusu, jeżeli nie jest jakimś mnichem albo nie medytuje w chuj, to ma depresję.
Kozak ten Monciak to jest 3.0 V6, a nie 2.0 turbo 1 zł i 74 grosze.
To V6 mówisz, no to może być tak kurwa
Pan szósteczka to Buda może nie wytrzymać. Ciekawe, który rok.
naprężeń.
No.
Tu jest efesik, tylko my musimy gdzieś się przejść i zrobić kurwa miejsce, bo tu jak zwykle nie macie kurwa w Warszawie stanąć.
Jak tam kurwa blacha mała.
Chyba że masz w chuj hajsu i masz swój garaż podziemny i pierdolisz w czapę.
Zajebiście. Przejdziemy się. Świeże powietrze, znaczy skażone powietrze dobrze nam zrobi.
Najlepsze jest to, że FS Kebab jest zamknięty i chuj.
Kurwa, oddychać tu nie można. Co ty gadasz?
Nie, no musi.
Nie.
Ojeba.
Outra nie daję, bo mi się nie chce xd.